Jak wprowadzić zapisy do ewidencji V A T w Rewizorze G T? W Rewizorze G T zapis do ewidencji V A T można wprowadzić na dwa sposoby. Z poziomu okna Dekret istnieje możliwość wprowadzenia jednocześnie zapisu do ewidencji V A T. Aby to zrobić, należy przejść do zakładki V A T, a następnie wypełnić wymagane dane. Warto zauważyć, że po wcześniejszym wypełnieniu dekretu kwoty w sekcji V A T będą automatycznie uzupełnione. Dodany w ten sposób zapis ewidencji V A T od razu będzie zadekretowany. Drugim sposobem jest wprowadzenie zapisu w ewidencjach V A T. W Rewizorze G T istnieją ewidencje V A T sprzedaży i zakupu. Moduły te umożliwiają ewidencjonowanie dokumentów związanych ze sprzedażą i zakupem. Na podstawie danych wprowadzonych w ewidencjach wyliczane są pliki J P K oraz deklaracje skarbowe. Kliknięcie Dodaj umożliwi wprowadzenie zapisu do ewidencji V A T. Poprawnie wprowadzony zapis powinien posiadać numer dokumentu, dane kontrahenta oraz jego N I P. Opcjonalnie można nadać kategorię i opis operacji. Ponadto należy odpowiednio uzupełnić daty na dokumencie, wprowadzić kwotę w tabeli w odpowiedniej stawce V A T, określić rodzaj ewidencji, na przykład faktury V A T sprzedaż, wybrać miesiąc naliczenia, miesiąc deklaracji, do której trafi zapis oraz odpowiednią transakcję V A T. Przycisk Zapisz i kontynuuj zapisze wprowadzaną pozycję, nie zamykając okna i umożliwiając wprowadzenie następnego zapisu. Parametr dotyczący danych przenoszonych na kolejny zapis przy użyciu opcji Zapisz i kontynuuj jest dostępny w module Administracja, Parametry, Ewidencje V A T w zakładce Podstawowe. Po kliknięciu przycisku Zapisz, zapis zostaje wprowadzony do wybranej ewidencji V A T. Aby ująć taki zapis na kontach, należy kliknąć na nim prawym przyciskiem myszy i wybrać opcję Dekretuj. Po kliknięciu Dekretuj program automatycznie przygotuje dekret wprowadzający zapisy na odpowiednie konta. Zapisanie dekretu skutkuje zaksięgowaniem zapisu V A T. Aby program automatycznie dokonał zapisu na konta, należy wcześniej przygotować schemat importu dla typu ewidencję V A T sprzedaży.